Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Dzisiaj taki krótki materiał odnośnie komentowania na YouTubie. Takiej niedojrzałości, ale kompletnej niedojrzałości chrześcijan. Nie chodzi mi o komentowanie tam w stylu, że podziękowanie za materiał, bądź konkretne pytanie, że jeśli rzeczywiście ktoś się chce czegoś dowiedzieć. Chodzi mi o takie tendencyjne, głupkowate pytania. Żeby to niby wciągnąć w dyskusję, ale tak naprawdę to tylko po to, żeby zmiażdżyć przeciwnika, nie? Czyli tak jak faryzeusze ciągle pytali Jezusa. I to, że ludzie w świecie tak robią, tak? Albo ludzie niezbawieni, najczęściej się obserwuje katolików, kiedy oni łażą i tak, no i tak strasznie chamsko odpisują, czy odpisują, po prostu wypisują komentarze i to z takim jadem, nie? Plują takim jadem. No i w ogóle mnie to nie rusza, no bo to są ludzie jeszcze niezbawieni, tak? Ale osoba, która jest nowonarodzona, i jak ja widzę protestantów, którzy łażą po katolickich kanałach i tam im wypisują z dokładnie takim samym jadem, tak ktoś jest w ogóle niewierzący, jak on widzi ten i ten, ten obóz, no to nie ma żadnej różnicy. I jak takie naburmuszone dzieci, tak, wskazują palcem jeden na drugiego i ty się mylisz, ja mam rację, nie? I to jest tak żenujące, to jest tak żałosne, a ostatnio zrobiłem sobie taki rajd po katolickich kanałach, popatrzeć, jak u nich wyglądają właśnie ta strefa komentarzy. Lubię sobie czasem wejść na kanał Dobra Nowina, to prowadzi taki katolik. Czasem sobie zobaczę jakiś materiał, albo jak szukam czegoś, jak katolicy patrzą na jakieś zagadnienie, to najczęściej u niego patrzę. I wszedłem na jeden z jego materiałów i to są wpisy, już ocenzurowałem, kto to wpisywał, ale to są wpisy protestanta, który przychodzi do nich się wykłócać. I zostaje tylko pytanie, no ale kto pytał cię? Kto pytał cię o zdanie? Oni sobie tam robią swoje materiały, coś sobie głoszą. Po co do nich przychodzić i na siłę im coś gadać, kiedy nikt cię nie pyta o zdanie? I tak wygląda to niemal pod każdym materiałem, albo niemal każdym materiałem. I to nie jest tak, że chrześcijanin nie może komuś ostrzej odpowiedzieć, bo Jezus też czasem ostrzej odpowiadał. Tylko to, co jest tutaj w internecie, to nie ginie, nie? No i zastanów się, czy na pewno cię Bóg posłał, żeby coś takiego wypisywać po necie. Zamierzałem w ogóle znacznie więcej tego pokazać, ale potem stwierdziłem, że nie ma co bombardować ilością. No ale jeszcze mnie drażni, jak ktoś wypisuje pod katolickimi i gdzie jest ta wasza Maryjka i coś w tym stylu. No to już to jest tak przykre. Bo sama postać Marii, Matki Jezusa, to jest przecież świetna baba, tak? Święta osoba. Jak ma potem katolik to <laughs> rozumieć jakieś argumenty, że Maria nie jest matką Boga, tak? Tylko jest matką Jezusa. Nie jest żadnym bóstwem ani półbóstwem. No jak ktoś zaczyna argumentację, a ta wasza Maryjka, no to no jak takiego można słuchać poważnie? Także łażenie po innych kanałach albo i po całym internecie takim jakby chrześcijańskim i wypisywanie swojej mądrości, to jest taka dziecinada, to Jak to jest dziecinada, to jest chyba najlepiej, co można osiągnąć tym, tak? Bo najczęściej to chyba tylko świadczy w ogóle o niezbawieniu, że ktoś nie jest nowonarodzony. No więc jeśli jesteś nienowonarodzony, no to oddaj życie Chrystusowi, tak? No ale jeśli jesteś dzieckiem, no to najwyższy czas dorosnąć. Dzieci też tak mają, że jak się dowiedzą jakiejś tam prawdy, no to one już jakby cały świat zrozumiały, nie? No i z taką pychą, z taką arogancją. No ale jak to robią dzieci, no to jest to śmieszne, tak? Ale jak co robią to dorosłe dzieci, no to jest to żałosne. Jak jest napisane, że wiedza bez miłości wbija w pychę, tak? No i to właśnie jest najczęstszy tego objaw, tego wypisywania tych komentarzy. Że ktoś chce się na siłę chwalić swoją mądrością. O właśnie, drugi sort komentarzy, który mnie osobiście irytuje, jak ktoś robi jakiś materiał na jakiś temat, a ktoś na siłę mi wrzuca jakieś swoje tezy, które nie są tak kompletnie na temat ten, ale musi na siłę się pochwalić swoją mądrością. Jakby na siłę musi powiedzieć jakieś tam te swoje trzy słowa, tak? Dodać te trzy grosze. Wydaje mi się, że to wychodzi z braku pewności siebie, tak? Najczęściej jak ludzie atakują w komentarzach takim jadem, to po prostu nie są pewni w to, co wierzą, więc na siłę muszą po prostu stłamsić inny głos, żeby nie podważył w to, co wierzą, tak? Żeby się nie okazało, że wcale nie są pewni, nie są ugruntowani w tym, co żyją, w tym, co wierzą. Bo prawda w ogóle nie boi się kłamstwa, tak? No bo kłamstwo tylko z jednej strony może imitować prawdę, może wyglądać jak prawda. Prawda jest prawdą z każdej strony, więc się w ogóle nie boi ataku. W ogóle się nie boi innego głosu, tak? Kłamliwego głosu, bo prawda zawsze jest prawdą. Jak ktoś zna prawdę, to niezależy od tego, kto jak kłamie, to nic na niego nie wpłynie. Tym bardziej ciążą te słowa, że zdacie sobie sprawę z próżności każdego wypowiedzianego słowa. Myślę, że tak samo i napisanego słowa w internecie. Bo im bliżej ktoś jest Boga, tym bardziej powinien być podobny do Niego, tak? Im bardziej jesteś podobny, tym bardziej Go przejawiasz w świecie. Wyobraź sobie Jezusa, żeby łaził po komentarzach i wypisywał faryzeuszom, ale wy tam głupoty gadacie, ja się znam, Biblia mówi tak i tak dalej. Jezus po prostu szedł, mówił prawdę. Kto chciał słuchać, tego słuchał, kto nie chciał, ten nie chciał. To faryzeusze za nim latali i swoje komentarze wygłaszali. Ale Jezus nigdy za nimi nie chodził. Jeszcze jest taki argument, że łażą wypisać komentarze, żeby bronić prawdy biblijnej i bronić Boga i tym podobne. No daj spokój, Bóg sam zadba o siebie, sam się obroni. Nie trzeba jego bronić. Tak to się robi w islamie. A miłość do Boga objawia się w twojej miłości do człowieka. Więc jeśli nie potrafisz kochać człowieka, to nie kochasz Boga i nie okłamuj siebie, że robisz coś dla Niego.
Więc chciałbym, żeby była taka większa higiena wśród ludzi, którzy uważają się za nowonarodzonych w naszym środowisku. I zwracajcie też uwagę na tych, których znacie, tak, na których macie wpływ, jeśli widzicie, obserwujecie, że takie rzeczy robią. Bo koniec końców będziecie rozliczeni tylko z tego, ile i jaką miłość okazaliście drugiemu człowiekowi, z niczego innego. Także niech chwała będzie Bogu, niech Bogu będą dzięki. Amen.